Witam. Dzień dobry.
Lucky you, I can do A P now. Yeah, they do A P damage as well. Ale mnie wczoraj komary po pogryzły? Dawno, dawno mi komar nie pogryzł. Ale najgorzej, ja pierdzielę sobie przypominam, jak na tej Malcie ogólnie jestem zdania, nie? Jestem zdania takiego. Wszystkie ośrodki nad morzem, jak się wynajmuje, powinny mieć założone moskitiery. To powinno być uregulowane jakimś prawem. Wyluzujmy i zjedzmy naszego Montesnaka. Be right backa, człowieku. Dobra, to jest chyba ten sam Z, czy nie? Ten sam Z, ten sam Z. Dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy tego Zeda. Mleczka, kanapka. Ej, ale to faktycznie brzmi, jakby leciało w tle w karcie, nie? Trzy poty, nie? Trochę leżało na biurku i się ociepliło. O kurwa!
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Co tu się dzieje tato kurwa, co to jest wajna midzie kurwa aaaa.
Zgadnijcie, kto idzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Z jest główne? No to jest ten Z z poprzedniej gry, nie? Rozjebany jak dzieciaczek. Dziękuję, Kappa is always with you. Dziękuję pięknie, misiu kolorowy. No, full H P ma nawet ten koń. Musisz on uważać tego Hecarima, ja tam nie zejdę teraz. Mam szósty. Jak ja jej nie widziałem na Wordzie? Ja pierdolę. Ale się zgraliśmy. Chyba Hecarim jeszcze, czy kto to był? Zilan? Nie, Hecarim. No bliżej tym z... Ja nie idę, wyjebane mam. Powinni sobie dać radę, w czwórkę są. Mogę też przejść do topa. Mogę wziąć plate'a, Shen tam idzie.
Ja pierdolę, co? Chciałem go zabić, chciałem go zabić. Kurwa, skąd ten, skąd to W drugie? Coś mi tu nie gra, ja pierdolę, no i zobaczcie, i umieram od takiego bambika, nie? Jeszcze kilek dodatkowy. Ja pierdolę. No bo ta R K ma sto trzydzieści sekund C D z jakiegoś powodu. To jest chore. No daj tego Zeda, jak będzie. Chuj. Dużo stracił Z, jest okej. Dobrze wyszło. Teraz powiem tak, Zedowi napierdalam po głowie, napierdalam go po głowie, nie? Nie powinien mnie zabić, nie powinien mnie zabić. Ale wszystko stankowałem na mordę, bez używania flasha. I dobrze, teraz dużo, dużo creepków stracił. Wszystko jest okej. No możemy spróbować, ale... Dobra, przynajmniej oni sobie weszli. To jest wizja, to jest kurwa wizja. <gasps> Shen miał erkę! No fucking way! No to dobra, no to bym przeżył, gdyby było wciśnięte. Trzy wyjebki w dwie minuty, no ale to jest, nie ma, nie wiem, kurwa, no mają wizję, no co mam, co ma, co, co mam powiedzieć, że Pyke ma kurwa żółty trinket w dziesiątej minucie? Czy, czy skłamie mówiąc, że Pyke ma żółty trinket w dziesiątej minucie? Czy skłamie? Dwie erki na nieużyte, Shen z, z, zgridował erkę, na, żeby nie użył. I oddaliśmy tego Heralda tak czy inaczej. No to jest kpina, to jest kurwa kpina.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Mam erkę Shena jakby co.
Więcej pozytywnej energii, Remigiusz.
Ja jestem pozytywny, ale kurwa są, są limity, nie? Pozytywności. Aha. Nie mamy erki Shena. No to pauza! Jesteś z Bruce'em nie gracie, czekaj. O kurwa, my makler na Varusie, ty. Ale jaja. O co z tym Bruce'em? Jesteście na Discordzie, nie gracie do... Czekaj. Z jakim Bruce'em? Kurwa mać. Wszedłem na erkę od Zilana, wiedziałem, że to będzie bait. Wiedziałem, że to będzie bait.
Sorry, że trochę fiduję.
Ona jest turbo useless, ona jest turbo useless. We knew that. Ale się dżungla trafił. I'm tilted, mute me. Co to było? O kurwa.
Happens. Happens, happens. Ej, czekajcie, chwila. Kurwa, co to się stało? Chwileczkę, co to się stało? Czekaj, jak, jak Zilan wyszedł ten i dostał tamto na mordę? Bo ja nie, ja nie rozumiem jednej rzeczy.
Snajperka, kurwa, Remo!
Ja nie, tego, tego kurwa nie rozumiem. Jak on ma, jak on ma kurwa siedem, jak on jest warty shutdowna? How shutdown? Dobrze, że zintowałem tego Shena. Pizda kurwa Erki nie potrafi wcisnąć. Stauntować Zilana. Dobrze. Nie? Plus jeden, plus jeden czat. siedemdziesiąt, dwadzieścia sekund różnicy. Nie wiem, czy da radę. To weszło? Martwy czat. Dawaj, zaspamuj się dla widza, czat. Policzcie zostało J D na czacie albo coś. Jezu, ile to trwa. Ershen? Kurwo! Zaraz przyjdą i ich pozabijają. You R, we kill, we're fine, but whatever, dude. You waste R, it's fine. Dobrze, dobrze z nim jadę. Dobrze mu gadam. Heartsteel. Przez E dwa razy. Haha. Heartstealer. Z nie żył? Ta. Nie da się zniszczyć mentalnie? Nie, nie, dobrze jest, fuj. Pussy. Użył W. No nie, ten Z... Dobra, Z kurwa na streamie siedzi. To jest niemożliwe. Idę.
Z, Z wszystko widzi, po czym yy, leciutko cofamy i już, już na linii jest. Już, już, panowie. Pozdrawiam tego Zeda, nie? Pozdrawiam, sto procent, no to jest niemożliwy gameplay. Chujowa interakcja, no zaje... Nie, to przecież ten przynajmniej jest okej, ten przynajmniej jest super zbalansowany jak coś. To niestety nie mogę pójść. A, bo szczęście wyjebało. No to przepraszam. No nie może mieć tu wizji. Jak to już będzie wiedział, to jest kurwa giga. Może być koń. Chuj, jebać, nie będzie. Oczywiście, że będzie. Po co miałby być przy drużynie? To to jest tylko Nashor. Pięknie wyglądam, Remigiusz? Nie, Ania. Czy daje coś resitowania wieży? Nie. Defilada Wojska Polskiego? Nie. Dobrze zagrałem w chuj, dobrze zagrałem w chuj z Tomerką. Oni się podłużyli, ale jebać. No koń by chciał dostać Erkę od kurde Zilana, ale nie, nie, nie. Zilan zerkał siebie? Spanikował. Nobek. A no, strollowaj tu mega. Nie mogę, wyjdą z bazy. No muszę, muszę, muszę stanko- zatankować. A chyba, chyba Death's Dance, chyba Death's Dance, tak mi się wydaje. Opłaceni aktorzy. Hmm, hmm, hmm. Nie, po prostu ludzie są słabi na tym. No to w ogóle Zonie ma Zilan. The fuck. Ogólnie ja mogę go zerkować, wydaje mi się, że on mnie zerkuje, wtedy ja cofnę, a to nieważne. Znaczy inaczej, jakbym zerkował, to po prostu kliknąłbym Q, autoatak i to samo by wyszło, nie? Koń na topie. Co on robi? Co on robi? Dianę pojebało. Koń stiltowany już idzie side'em. Report Z. A co się stało? Kurde, przydałaby się mana. No róbmy to! Dobrze!
Go je? Normalnie jaka budujemy tak o? No nie wiem. To też daje przebicie jak coś. Nie, żadnego korkiego. Ale ciężko mam spuszować. Teraz ja mam flesza, nie zaskoczę. Do bota, do bota? O, o. No nie wiem. No nie wiem, no nie wiem. No nie wiem, co to była za walka.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Nie wiem, co to była za walka. Eryk, dziękuję ślicznie. Do you think you deserve your negative win rate? Lecimy. Ile Infinity kosztuje?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Dobra, go. For fun, nie? Będzie w chuj ciężko teraz. Szary Wilk, dziękuję. Prawdopodobnie tę grę przegrywamy. No ale mamy dwóch fraudów, nie? W drużynie. Co ten, co ten koń robi? Ej, nie wiem, wydaje się, że obrażenia są mniejsze z tym. Mam Ignite'a, więc mogę chyba Zeda zabić. Nie możemy się bić. Drake, Drake, uwaga na Drake'a. Ja pierdolę. We have no creeps. You have to tank, you have to tank, you have to tank, you have to tank! Tank, tank, tank. Co on robi? Czy backdoor jest, kurwa? Koń sprzedał grę, nie? Koń się zdenerwował, sprzedał grę. Report Toxic Vi. <laughs>